Torfowisko Budwity zlokalizowane jest we wschodniej części Pojezierza Iławskiego, na obszarze moren czołowych ukształtowanych podczas fazy zlodowacenia Wisły. Fragment tego torfowiska leży na terenie rezerwatu przyrody Zielony Mechacz i chroni relikt glacjalny Malinę Moroszkę. Południowa część torfowiska o powierzchni dziewięćdziesiąt cztery i trzy dziesiąte hektara objęta jest rezerwatem, natomiast północna, obejmująca dwieście siedemdziesiąt jeden i siedem dziesiątych hektara, została osuszona w celu pozyskiwania torfu. Działalność kopalni negatywnie wpływa na ten obszar, powodując obniżenie poziomu wód gruntowych, szczególnie w granicach rezerwatu, co wywołuje zmiany w charakterze torfowiska i zbiorowisk leśnych oraz wpływa negatywnie na populację roślin torfowiskowych. Torfowisko Budwity powstało na wododziale rzek Dzierzgoń i Drwęca oraz systemu kanału Elbląskiego. Otoczone jest gliną zwałową o grubości do dwudziestu metrów, co izoluje je od podziemnych wód. Przed powstaniem torfowiska istniało tu płytkie, bezodpływowe jezioro, które stopniowo przekształcało się w torfowisko. Rozwój tego ekosystemu zaczął się jeszcze w okresie subborealnym, ponad trzy tysiące lat temu, co pozwoliło na rozwinięcie unikalnej flory, w tym na zachowanie maliny moroszki. Od połowy dwudziestego wieku torfowisko zaczęło ulegać zmianom, głównie z powodu działalności kopalni torfu, która powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Wzdłuż północnej granicy rezerwatu wykopano rów o głębokości od dziewięć dziesiątych do jednej i osiem dziesiątych metra na długości sześciuset metrów. Doprowadziło to do zmian hydrologicznych, przyczyniając się do sukcesji roślinności drzewiastej. Obecnie torfotwórcze zbiorowiska roślinne zajmują tylko małą część rezerwatu, a resztę dominują nietorfotwórcze zbiorowiska leśne. Torfowisko to nie posiada naturalnej sieci wodnej, a odprowadzanie wód odbywa się przez rowy melioracyjne. Zmiany siedliskowe spowodowały wyginięcie kilku rzadkich gatunków roślin, takich jak mech Dicranum undulatum, a obszar objęty ochroną w ramach sieci Natura dwa tysiące chroni maliny moroszki oraz dwa inne zagrożone gatunki roślin i dwa gatunki ptaków. Na terenie Budwit znajdują się także cenne siedliska, które obejmują między innymi kwaśne buczyny oraz grąd subatlantycki.
Działania ochronne zaplanowane w ramach programu Natura dwa tysiące mają na celu poprawę stanu tych siedlisk poprzez budowę systemu retencji i ograniczenie sukcesji gatunków drzewiastych, co może poprawić warunki wodne oraz świetlne. Na terenie rezerwatu występują również specyficzne gatunki fauny, w tym kumak nizinny, który wymaga do życia płytkich, dobrze nasłonecznionych zbiorników wodnych. Obszar Natura dwa tysiące Budwity to cenny teren przyrodniczy i ekologiczny. Jego ochrona jest obowiązkiem prawnym i moralnym, mającym na celu zachowanie bioróżnorodności i naturalnego dziedzictwa dla przyszłych pokoleń. Dzięki różnorodności siedlisk i gatunków oraz współpracy różnych podmiotów może dalej odgrywać swoją rolę jako ostoja przyrody i miejsce, gdzie ludzie mogą cieszyć się pięknem natury.